Dzień dobry wszystkim widzowie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, cała ekipa Rapziomale, jedziemy! Dzisiaj jest dzień babci i dziadka, życzymy cała ekipa Rapziomale, z tej okazji życzymy dużo zdrowa i szczęścia, pomyślności i miłości, żeby wasze zdrowie było zawsze, żeby wnuki pomagały. No i co, że babcia ma porosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat, i siostra. No i co, no i co, to właśnie, że mam babcię, że bardzo ją kocham i śpiewa z rubieżną. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasu, tylko butki, nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. Tylko lody. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Chyba całe życie wy mnie tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam.
Kochana babciu, dziękuję za tą herbatkę i ciepły obiad, choć nieraz odjebałem chujnie. Dzięki tobie bawię się Majkiem, choć słowa nieraz bolały. Rzucę wersy, żebyś usłyszała, że cię kocham za te lata.
Nie wszystkie babcie mają po 100 lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat.
Kocham moją babcię. Kocham wychodzić z nią na spacery. Kocham u niej jeść obiadki.
Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Chyba całe życie wy mnie tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Jak dobrze, że was mam.
Babcia na bicie, szacunek od serca, twarda jak życie, a dobra jak ręka. Przez lata uczyła, jak iść swoją drogą, gdy było pod górę, stała zawsze obok. Zmarszczki jak mapy prowadzą przez czas, każda to historia, co wzmacniała nas. Dziś dzień babci, wers leci głośno dla niej, bo babcia to skarb, co zawsze zostanie.
Niektóre babcie zatańczą przy disco polo razem z dziadkami, zatańczą disco razem z wnukami. I ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak tańczyć będą tyle lat. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Chyba całe życie wy mnie tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak dobrze, że was mam.